Tak jak obiecywaliśmy, jeździmy z kamerą Colway T V po Polsce. Jesteśmy dzisiaj w Zakroczymiu, jesteśmy podczas uroczystego spotkania grupy Krysi Derbin.
Witam moich wspaniałych gości. Jestem szczęśliwa, że spełniło się moje marzenie, to znaczy, że udało mi się zaprosić zacną grupę moich ulubionych współpracowników i mojego ukochanego prezesa i mojego ukochanego trenera w takie magiczne miejsce, jakim jest Złotopolska Dolina. Dzisiaj e, zorganizowałam dla swojej grupy szkolenie z Bernardem e, Jastrzębskim.
Krzysztof, próbujemy znaleźć odpowiedź na pytanie, dlaczego Colway?
Spotkaliśmy tutaj fajny zespół, dobrze rozumiejących się ludzi, z fajnym liderem.
Nie oszukujmy się, daje też możliwość jeszcze i rozwoju, bo się szkolimy, rozwijamy i zarobku.
<laughs> Dlatego, że uważam, że jest najlepszy. <laughs> Ma świetny produkt.